Cześć wszystkim, nazywam się Michał Kuliński, jestem prowadzącym Indeksu w Kieszeni już od kilku lat. Uczę geografii w kontekście matury z tego przedmiotu, jak i Olimpiady Geograficznej. Kilka słów o mnie. Jestem zdobywcą laurów olimpijskich w kontekście Olimpiady Geograficznej, a także konkursów związanych z geologią chociażby. Na co dzień studiuję na Uniwersytecie Warszawskim na kierunku geologia poszukiwawcza. W swojej pracy naukowej zajmuję się geologią złóż, a także badaniem procesów hydrotermalnych. I w dzisiejszym odcinku chciałbym dla Was poruszyć temat pierwiastków ziem rzadkich. Jest to temat dosyć chwytliwy w ostatnim czasie w mediach. Panuje wokół niego dużo, dużo dezinformacji, jest powielanych wiele nieprawdziwych informacji na ten temat, dlatego dzisiaj chciałbym dla Was to omówić w sposób jak najbardziej poprawny naukowo. Jest to temat zarówno istotny pod kątem matury z geografii, pomijany bardzo często na lekcjach geografii, a także olimpiady geograficznej. Temat jest na tyle szeroki, że również obejmuje kwestie związane z chemią, czy też z WOS-em, z racji tego, że zajmujemy się dzisiaj troszeczkę też geopolityką. Zachęcam chętnie do obejrzenia całego odcinka i również zachęcam Was do odwiedzenia strony Indeksu w Kieszeni, gdzie będziecie mogli zdobyć więcej informacji na temat naszych kursów, a także przedmiotów, którymi się na co dzień, których nauczaniem zajmujemy się na co dzień. Więc na samym początku warto wyjaśnić sam termin, czym są pierwiastki ziem rzadkich, o których pierwiastkach tutaj konkretnie mówimy. Tak więc pierwiastki ziem rzadkich to przede wszystkim lantanowce, czyli pierwiastki wydzielone z szóstego okresu układu okresowego pierwiastków, od lantanu do lutetu, a także skand oraz itr, czyli pierwiastki z trzeciej grupy układu okresowego pierwiastków. W kontekście geologicznym dzielimy pierwiastki ziem rzadkich na ziemie ciężkie oraz ziemie lekkie. Ziemie lekkie to są te pierwiastki od lantanu do Europy, lżejsze o niższej masie atomowej oraz te cięższe od gadolinu do lutetu. Tutaj do tych cięższych również zalicza się itr. Z kolei w kontekście procesów geologicznych skand rzadko jest wrzucany do terminu pierwiastki ziem rzadkich, natomiast ogólnie w pojętej tutaj terminologii bardzo często jest wrzucany. Tak? Natomiast jeśli chodzi o procesy geologiczne, to ten pierwiastek akurat koncentruje się w skałach w troszeczkę innych procesach niż te pozostałe, o których wspomniałem. Sam termin sugeruje nam, że pierwiastki te występują w bardzo niewielkich ilościach na naszej planecie.
Niemniej jednak jest to częściowa nieprawda, ponieważ jeżeli spojrzymy na zawartość poszczególnych pierwiastków w skorupie ziemskiej, to okazuje się, że pierwiastki ziem rzadkich nie są wcale aż takie rzadkie, jak nam się mogłoby wydawać. Bo jeżeli chociażby spojrzymy na lantan i miedź, która wydaje nam się bardzo pospolitym pierwiastkiem, okazuje się, że lantan jest bardziej pospolitym pierwiastkiem niż miedź, czy chociażby cer również jest bardziej pospolity niż miedź. No i tutaj na tej grafice możemy zauważyć, że wcale aż takie rzadkie one nie są, daleko im od chociażby renu, który jest najrzadszym pierwiastkiem występującym w skorupie ziemskiej. Jeśli chodzi o kwestię petrologiczną, czyli kwestię skał, w których występują pierwiastki ziem rzadkich, to tutaj przede wszystkim najbardziej istotne są skały leukokratyczne, tak? Czyli mówimy tutaj o granitach, a także o pegmatytach. Oczywiście nie w każdym granicie ta ilość jest ekonomicznie istotna, natomiast raczej tutaj w skałach typu granity czy pegmatyty możemy się ich bardziej spodziewać w większych ilościach niż chociażby w skałach zasadowych, jak chociażby bazalty. Oprócz tego bardzo istotnym źródłem, jeśli chodzi o skały pierwiastków ziem rzadkich, są karbonatyty, czyli skały magmowe wzbogacone w węglany, tak, powstające ze stopu węglanowego, który również jest wzbogacony o pierwiastki ziem rzadkich. Oczywiście warto tutaj pamiętać, że czym jest skała. Tak? Skała jest zbudowana z minerałów, tak? Jednego bądź kilku. I tutaj również, jeżeli mówię o skałach, to należy pamiętać o tym, że te pierwiastki ziem rzadkich są budulcami minerałów, które są składnikami tych skał. Także tutaj miejmy to na uwadze, że tutaj minerały są tym źródłem właśnie pierwiastków ziem rzadkich, ponieważ one stanowią ich budulec chemiczny. I jeśli chodzi o minerały, to tutaj oczywiście <laughs> minerałów zawierających pierwiastki ziem rzadkich jest bardzo wiele, bo ponad 200. Tak więc tutaj <laughs> można by wymieniać w nieskończoność. Natomiast nas oczywiście interesują najbardziej te, które są istotne ze względu na występowanie w złożach, tak? Natomiast tutaj też trzeba sobie zdawać sprawę, że no nie każdy minerał będzie się nadawał pod właśnie dalszą przeróbkę i wykorzystanie do pozyskania tego konkretnego pierwiastka z grupy pierwiastków ziem rzadkich. I tutaj no, najbardziej powszechną formą występowania pierwiastków ziem rzadkich i tworzenia minerałów bogatych właśnie w pierwiastki ziem rzadkich są chociażby tlenki czy też krzemiany, natomiast są one bardzo trudne w rozpuszczaniu. Także tutaj ekstrakcja z nich tych pierwiastków jest ekonomicznie po prostu nieopłacalna. Dlatego tutaj pod uwagę przede wszystkim bierzemy fosforany oraz węglany, takie jak monacyt, apatyt, basnazyt, ale także ksenotym, chociażby gdzieś tam podrzędnie również fergusonit, które są po prostu łatwiej rozpuszczalne.
Również warto wiedzieć, że te pierwiastki występują w strukturach minerałów jako różne podstawienia metali. Także to nie jest tak, że w jednym konkretnym minerale występuje jeden ten konkretny pierwiastek ziem rzadkich. One występują w różnych proporcjach w pozycji metalu tego konkretnego związku. I tutaj w tym aspekcie warto właśnie mieć to na uwadze, że tutaj te kwestie związane ze złożami są dosyć skomplikowane i te najbardziej istotne koncentracje to są te koncentracje, gdzie mamy występowanie pierwiastków ziem rzadkich w minerałach właśnie poddających się łatwej dalszej przeróbce, tak? Czyli chociażby w fosforanach czy też węglanach, ale także w minerałach, które no, teoretycznie w swoich wzorach nie mają pierwiastków ziem rzadkich, jak chociażby fluoryt czy kalcyt, ale stanowią istotne podstawienie za główny kation. Także tutaj warto mieć to na uwadze, bo generalnie, tak jak już widzieliście na poprzedniej grafice, jest ich całkiem sporo w skorupie ziemskiej, natomiast nas interesują te koncentracje, które są ekonomicznie opłacalne, tak? A tutaj potrzebujemy właśnie tych łatwo rozpuszczalnych minerałów, które występują w stosunkowo dużych ilościach właśnie w tych skałach, które już wcześniej wymieniłem. Także ta kwestia jest dosyć złożona, ale warto mieć właśnie to na uwadze, o czym powiedziałem dla Was. Jak już wspomniałem o kwestii złóż, to warto teraz byłoby ją bardziej rozwinąć. Złóż pierwiastków ziem rzadkich wcale nie mamy aż tak dużo na naszej planecie. Oczywiście mówię o tych opłacalnych ekonomicznie. Takim najważniejszym miejscem na mapie świata jest Azja, konkretnie Chiny, prowincja Mongolia Wewnętrzna, obszar wydobywczy Bayan Obo. Ten region odpowiada za znaczną część światowych rezerw pierwiastków ziem rzadkich, a także za znaczną część wydobycia. Chiny odpowiadają za ponad 90% również przetwarzania rud pierwiastków ziem rzadkich, więc tutaj ten obszar na mapie jest tutaj takim najbardziej istotnym, jeśli chodzi o pozyskiwanie tych pierwiastków. Obszar Bayan Obo właśnie w chińskiej części Mongolii jest obszarem, gdzie właśnie pierwiastki ziem rzadkich są osadzone w złożach karbonatytowych zmienionych hydrotermalnie. Drugim takim ważnym miejscem na świecie są Stany Zjednoczone, obszar Mountain Pass. To jest obszar znajdujący się w zachodniej części Stanów Zjednoczonych, gdzie mamy również dużą koncentrację pierwiastków ziem rzadkich. Natomiast w porównaniu do Bayan Obo obszar ten ma znacznie mniejsze znaczenie, jest on głównie ważny z perspektywy Stanów Zjednoczonych.
Jeśli chodzi o pozostałe części świata, to nigdzie indziej ta produkcja, to wydobycie, ten przemysł wydobywczy nie jest na tyle rozwinięty, aby mówić o strategicznej części tego przemysłu pierwiastków ziem rzadkich. Owszem, te pierwiastki są pozyskiwane również ze złóż w Australii. Są pewne przymiarki do rozwinięcia procesów wydobywczych w Wietnamie, również w Kanadzie, natomiast tutaj Chiny są prawdziwym hegemonem, jeśli chodzi o pozyskiwanie tych pierwiastków. Oczywiście pierwiastki ziem rzadkich występują również w innych złożach, również na terenie Europy, chociażby w Szwecji, w rejonie Kiruny, a także w obrębie tarczy ukraińskiej, czyli we wschodniej i środkowej części Ukrainy. Również takim miejscem mniej znanym, ale interesującym w związku z kwestiami takimi geopolitycznymi jest Afganistan, rejon Kanshin, gdzie mamy również dosyć bogate złoża karbonatytowe pierwiastków ziem rzadkich. Także generalnie tych obszarów jest całkiem sporo, ale najważniejsze są te, które już powiedziałem, tak? Przede wszystkim ze względu na to, że chociażby w rejonie północnych Chin mamy rozwinięte procesy technologiczne związane z ekstrakcją tych pierwiastków. Natomiast w tych pozostałych rejonach, o których wspominałem, są one gorzej, znacznie gorzej rozwinięte, więc mają też podrzędne znaczenie. No ale jako taką ciekawostkę warto by też dodać oczywiście coś o Polsce. Nie pomijajmy tutaj naszego kraju, u nas oczywiście też występują skały leukokratyczne, granity, ale też pegmatyty, także podrzędnie gdzieś tam karbonatyty. I w naszym kraju takie podwyższone koncentracje pierwiastków ziem rzadkich mamy chociażby w rejonie masywu Tajna. To jest obszar Suwalszczyzny. Na dosyć dużej głębokości mamy tam dosyć bogate ciało rudne, złoża żelaza oraz tytanu. I tam w tych sjenitach, skałach takich bardziej kwaśnych występują podwyższone koncentracje, natomiast nie są one istotne z perspektywy ekonomicznej. Również takim miejscem w Polsce jest obszar Sudetów, chociażby rejon Szklarskiej Poręby i występujących tam pegmatytów, tam również mamy podwyższone koncentracje pierwiastków ziem rzadkich, czy rejon masywu granitoidowego Strzegom Sobótka. Z takich jeszcze ważnych miejsc w naszym kraju warto by wymienić Piławę Górną, pegmatyty Piławy Górnej, gdzie również tego typu pierwiastki stwierdzono w zwiększonych zawartościach. Ale żadne z tych miejsc w naszym kraju niestety nie jest istotne z perspektywy ekonomicznej, tak więc no niestety, ale raczej Polska nie będzie światowym hegemonem, jeśli chodzi o pierwiastki ziem rzadkich. Tutaj możemy pochwalić się innymi pierwiastkami, ale o tym porozmawiamy może kiedy indziej. No dobrze, powiedziałem już trochę o tych pierwiastkach ziem rzadkich, o ich złożach, o minerałach. No to może teraz <laughs> warto byłoby powiedzieć, po co one w ogóle są wydobywane, dlaczego tyle o nich mówimy, dlaczego mocarstwa światowe wręcz walczą ze sobą o to, aby je pozyskiwać. No więc są one istotne z perspektywy przede wszystkim przemysłu wysokich technologii.
Pierwiastki ziem rzadkich są wykorzystywane w magnesach, w wyświetlaczach, w układach scalonych, półprzewodnikach i wielu, wielu innych produktach, które powszechnie uznajemy za produkty zaawansowane technologicznie, wytwarzanych w przemyśle wysokich technologii. Tak więc można powiedzieć, że pierwiastki ziem rzadkich są po prostu motorem napędowym obecnej rewolucji technologicznej, która dzieje się na naszych oczach. Tak więc nie bez powodu większa część światowych mocarstw właśnie ze sobą o nie konkuruje. Za przykład możemy chociażby wziąć niedawną umowę ramową między Stanami Zjednoczonymi a Ukrainą o wydobyciu minerałów ziem rzadkich na terenie właśnie Ukrainy przez firmy amerykańskie. Innym przykładem może być chociażby Grenlandia, o której również w ostatnim czasie było bardzo głośno, w momencie, w którym Stany Zjednoczone zaoferowały kupno tej wyspy od Królestwa Danii. Tak więc, jak widzicie, no, temat jest dosyć chwytliwy i dosyć ważny we współczesnej gospodarce. Tak więc pierwiastki ziem rzadkich są obecnie bardzo istotne. Również jeżeli spojrzymy na politykę surowcową Unii Europejskiej, to możemy w pewnych dokumentach sprawdzić i zobaczyć, że są one właśnie wpisane na listę surowców krytycznych Unii Europejskiej. Na terenie Unii Europejskiej bardzo usilnie poszukuje się obecnie pierwiastków ziem rzadkich, ale nie tylko ich, generalnie surowców krytycznych w przemyśle wysokich technologii, pierwiastków istotnych ze względu na zieloną transformację, ale też i postęp technologiczny. I tutaj rejon chociażby północnej Szwecji, ale także Norwegii, generalnie tarczy skandynawskiej jest tutaj bardzo mocno w ostatnim czasie badany w kontekście poszukiwania właśnie złóż pierwiastków ziem rzadkich. Jeśli chodzi o Europę, to również takim miejscem bardzo istotnym jest Półwysep Kolski. Natomiast jak sami wiecie, bądź nie, Półwysep Kolski jest częścią Federacji Rosyjskiej, tak więc tam z kolei możliwość pozyskiwania pierwiastków ziem rzadkich dla Unii Europejskiej no jest oczywiście ograniczona. Również w Polsce prowadzone są prace poszukiwawcze za tymi właśnie surowcami krytycznymi, natomiast no, na razie nie znaleziono takich właśnie perspektywicznych koncentracji tych pierwiastków. Generalnie na całym świecie sytuacja geopolityczna, ekonomiczna wokół właśnie pierwiastków ziem rzadkich jest bardzo mocno napięta. Jeśli spojrzymy chociażby na Chiny, to widzimy coraz większą politykę ograniczania eksportu właśnie tych pierwiastków do krajów tak zwanego Zachodu, czyli do Europy, czy chociażby Stanów Zjednoczonych. Chińczycy, tak jak już się dowiedzieliście, kontrolują większość światowych zasobów pierwiastków ziem rzadkich, tak więc no, w zasadzie są tutaj hegemonem, potentatem, który może ograniczać dystrybucję tych pierwiastków w obrębie całej naszej gospodarki na całej planecie. Tak więc tutaj mają decydujący głos i w kontekście różnych napięć politycznych, napięć pomiędzy mocarstwami, jest ten temat bardzo często wykorzystywany, tak jak chociażby właśnie między Chinami a Stanami Zjednoczonymi, gdzie w ostatnim czasie Chiny zaczęły ograniczać chociażby eksport ciężkich ziem rzadkich, które są jeszcze rzadsze niż pozostałe pierwiastki ziem rzadkich i bardzo kluczowe chociażby ze względu na przemysł zbrojeniowy. Chińczycy ograniczyli eksport tych pierwiastków, tych metali do Stanów Zjednoczonych. Generalnie handel tymi pierwiastkami, tymi metalami jest obwarowany licznymi ograniczeniami i nie jest łatwe pozyskanie ich od tak. Tak więc w kontekście geopolityki widzimy, że ten temat różni wiele, wiele krajów między sobą i jest tematem dosyć cały czas istotnym w kontekście kwestii gospodarczych na całej naszej planecie. Widzimy tutaj pewną rywalizację między Chinami czy chociażby Stanami Zjednoczonymi, ale także konflikty między Stanami Zjednoczonymi a Unią Europejską właśnie o dostęp do chociażby pierwiastków ziem rzadkich na terenie złóż znajdujących się w obrębie autonomicznej części Królestwa Danii, czyli właśnie Grenlandii. Zapewne słyszeliście o ostatnich właśnie kwestiach związanych z wizytami różnych polityków zagranicznych, chociażby prezydenta Francji Emmanuela Macrona na terenie właśnie tego obszaru autonomicznego, czy również kwestie związane z planami właśnie odkupu tej wyspy od Duńczyków. Tak więc warto śledzić ten temat i warto mieć na uwadze właśnie rolę pierwiastków ziem rzadkich, że są one właśnie istotne w kontekście rozwoju nowoczesnych technologii i będą w dalszym ciągu poszukiwane. Popyt na pierwiastki ziem rzadkiej cały czas bardzo rośnie, cały czas te technologie związane właśnie z ich wykorzystywaniem są bardzo mocno rozwijane, tak więc warto śledzić ten rynek i warto mieć na uwadze właśnie ich rolę. W kontekście geografii warto właśnie bardzo mocno tutaj podkreślić ich rolę dla przemysłu wysokich technologii, gdzie są one właśnie surowcem krytycznym do ich rozwoju. Tak więc tutaj w kontekście łańcuchów dostaw, chociażby właśnie w tym przemyśle, trzeba mieć na uwadze, że właśnie element pierwiastków ziem rzadkich jest tym elementem bardzo wrażliwym, szczególnie w kontekście ich transportu chociażby z Chin do krajów, w których właśnie te nowoczesne technologie są rozwijane. Ważną kwestią w kontekście przetwarzania pierwiastków ziem rzadkich są również aspekty środowiskowe. Samo wydobycie oczywiście jest szkodliwe dla środowiska, natomiast tutaj tą kwestią najbardziej niebezpieczną jest właśnie ekstrakcja samych pierwiastków z minerałów, która się oczywiście nie dzieje w samych kopalniach, tylko już w zakładach przeróbczych, w zakładach technologicznych, gdzie używa się dosyć szkodliwych odczynników chemicznych, które właśnie mają za zadanie uzyskać ten metal ze struktury minerałów. Dlatego też nie powinno Was dziwić, dlaczego chociażby na terenie Unii Europejskiej za bardzo nie posiadamy takich właśnie zakładów, które przerabiałyby te właśnie skały bogate w pierwiastki ziem rzadkich. Natomiast w Chinach znajduje się ponad 90% mocy przerobowych, jeśli chodzi o tą technologię na całym świecie. Tak więc jest to tutaj kwestia przede wszystkim związana z normami emisji różnych zanieczyszczeń, ale też i kwestiami procesów technologicznych, które są tutaj mocno szkodliwe dla środowiska. Niemniej jednak na terenie Unii Europejskiej w związku z wprowadzeniem właśnie dyrektywy dotyczącej surowców krytycznych bardzo usilnie próbuje się właśnie uruchomić kilka tego typu zakładów i jeden z nich prawdopodobnie w przyszłości powstanie w Puławach na terenie południowo-wschodniej Polski, gdzie będą właśnie rudy bogate w pierwiastki ziem rzadkich przerabiane do uzyskania właśnie tych cennych metali, o których już Wam wcześniej mówiłem. Mam nadzieję, że wszystkie zagadnienia, które omówiłem dla Was w tym filmie, były jasne i dzięki temu już bez problemu sobie poradzicie z tym zagadnieniem w życiu codziennym, czy też na maturze oraz na Olimpiadzie Geograficznej. Zachęcam bardzo serdecznie do odwiedzenia strony Indeksu w Kieszeni, gdzie będziecie mogli dowiedzieć się więcej na temat kursów, jakie prowadzimy, nie tylko z geografii. Zachęcam również do zobaczenia pozostałych treści na naszym kanale na YouTubie, które również w sposób bardzo merytoryczny mogą Wam pomóc w kontekście nauki do różnych przedmiotów. Cześć wszystkim, dzięki.